Hejka kochani, w dzisiejszym filmie będziemy próbować owoce, których jeszcze nigdy nie próbowaliśmy, już powiedziałeś, Bartu.
Majko, powiedz, jest tam chory. Majko, powiedz, jest tam chory.
Więc w dzisiejszym odcinku będziemy próbować owoce, których jeszcze nigdy nie jedliśmy. I kilka innych rzeczy też tam kupiłam. To jest zamówione ze strony MyDeli chyba. Jeszcze wam tutaj dokładnie napiszę nazwę, dlatego że sama nie pamiętam.
Mamo, tutaj.
Ta paczka jest trochę większa niż ja myślałam, że przyjdzie, no ale wiecie. W sumie zamówiłam chyba z czternaście rzeczy.
Pewnie jakoś zabezpieczony też.
Pewnie tak. Więc paczka przychodzi tak zabezpieczona dla zainteresowanych. I tutaj mam przeróżne rzeczy, nawet takie owoce, y, kwiatki do jedzenia. Sobie do zamrażalki chyba bardziej włożę.
Ej, i nawet pomidory!
Nie, to jest agrest.
Mamo, zobacz! Na owocach ścisło.
Więc zamówiłam tak naprawdę trochę rzeczy.
I
Ale rozpier...
Coś się rozwaliło.
I arbuz nawet!
rozpieprzona paczka.
Różne grzybki zamówiłam. Y, agrest się rozwalił nam.
Mamo, i nawet arbuz, wiesz?
Nie, agrest się nam rozwalił.
Kiwi była.
Co to jest?
Tak, dwa.
Agrest przyszedł tak.
Tak, bo on był w takim czymś, widzicie?
Zrób zdjęcie, Maryna.
Więc poza tym za agrestem, który jest rozwalony po całym pudełku, to reszta rzeczy no, jest ładnie zapakowana.
Wydaje się.
Przynajmniej tak wygląda. Tutaj mam to właśnie.
Mojego.
Kolejne kwiatki.
To dobrze.
A to?
Liczy, które jest całe przemoknięte przez... Nie, to są truskawki, które są przemoknięte przez ten agrest.
Nie są dojrzała, wiesz?
Są dojrzałe, są zielone. To jest truskawek odmiana zielona po prostu.
Tylko ja nie lubię tak.
Hejka kochani, witamy Was na moim kanale. Dzisiaj będziemy próbować różne owoce. Możesz pokazać jak chcesz. I przechodzimy już do testowania owoców.
Nie, nie widziałam oni.
Więc zacznę od...
Tylko
<laughs> Ja już to. Więc zaczniemy od Dragon Fruit. I on wygląda w środku tak, bo już go przycięliśmy. Możecie tutaj zobaczyć, że skórka bardzo łatwo odchodzi. Bartuś, możesz usiąść?
nie mogę.
Mamy łyżeczkę. I to wygląda po prostu pięknie.
Mogę, a coś? Ja też.
Mhm. Chcesz spróbować ty?
Nie, ja nie. Ja nie lubię.
Mhm.
Nie, nie.
Ma bardzo dużo soku w sobie.
Lubisz to?
Mhm.
Ty? Mango lubisz?
Jest on smaczny. Ale nie ma jakoś bardzo dużo smaku.
Ale to jest pas. To są...
No, chcesz spróbować?
Nie, nie, nie. Dziękuję.
Nie ma dużo smaku. Chcesz jeszcze?
Mm?
Nie, bo to smakuje jak wosk, tylko trochę słodkie.
Mamo, mogę coś próbować?
Możesz.
Kolejną rzeczą, jaką
Dobra.
Nie smakuje mi.
mamy, są takie owoce. Osoby, które mieszkają w Anglii, mogą je często spotkać jesienią
Prześwietlone jest. To dobra.
w Icelandzie na przykład. One wyglądają tak.
Jak nic.
Strasznie prześwietlone.
To nie nagrywał ze mną filmu? Ja wiem czemu, bo jest ten włączony.
Co to? Co to? Czekawki pokrojone?
Nie ugryziona.
A to co to? Nic nie ma. Mogę pokazać, co to jest?
Mama pokazuje.
Ej.
Bartuś, usiądź na dupce.
Co ja?
No, nie możesz gdzie indziej. Tak sam sobie wygląda owoc.
Tak jest prześwietlone, masz nagrane na ziemi.
Nic.
Aha, ja go spróbuję. Chcesz spróbować ze mną?
Nie? Nie, ja mam zobaczyć, jaki kolor.
Mm. <laughs>
On nie jest w sumie smaczny, ale bardzo kwaśny. W ten sposób. Następny owoc, jaki spróbujemy, to jest taki owoc. On się też tutaj możecie zobaczyć, bardzo obił w podróży, zanim do nas dotarł. Nie wiem, jak go w ogóle, tak?
Tak, na gwiazdki.
Na gwiazdki.
Mogłaś na pół przeciąć po prostu.
Nie pachnie jakoś. Będziesz chciał gwiazdkę spróbować?
Ja?
Mhm. Więc on w środku prezentuje się tak. Tak, mamy wielki nóż. Nie pachnie jakoś, patrz. Powąchaj. No to jest Bartuś, a tu masz nie lizać skórki, tylko ugryźć.
Ja nie lubię.
Więc to nie pachnie.
Ale jest słodkie.
Ja ugryzę kawałek w razie czego.
Sok płynie z tego.
Jest bardzo soczyste, ale dla mnie to jest kolejna rzecz, która w ogóle nie ma smaku.
Dla mnie jest słodkie.
Dla mnie nawet nie jest słodkie. Jedną rzeczą, jaką spróbujemy, jest taki owoc. Czekaj, ja wyłączę ten, mamo.
Ej, ja pokażę im to!
Czereśnie to wszyscy.
Już teraz nie mam pewności. Jest czerwone światełko tam?
Zielony statek jest tam?
Tak? <laughs> Bartek nawet to żyje. Więc kolejną rzeczą, jaką próbujemy, to są zielone truskawki. Z tym, że nam się wydaje, że one są po prostu niedojrzałe.
To są... Mam, mam co to?
<laughs> Czereśnie, nie rób wstydu.
Cie, to czereśnia.
Tak wyglądają w środku.
Uj! Tam są pastki.
Hmm.
Chyba?
Bądź szczery, to jedna rzecz, która ci tutaj smakuje.
Mm. Mm. A, szkoda.
Dobra. Mm, kolejną rzeczą jest to, to jest taka niby cytrynka, niby pomarańcza.
Ale ty masz wiedzę na nazwy <laughs> owoców.
Ja nie pamiętam, co ja dokładnie zamawiałam.
To jest to, to jest tamto, to jest zielona truskawka.
To jedynie.
Brawo!
Widziałam dragon fruit, jak się nazywa.
A jak te kwiatki się nazywają?
Blue coś tam. Mm, Blue Borage.
Poczytane.
Takie kwiatki.
A co to znaczy?
Nie wiem. Niebieskie jakieś kwiatki, taki rodzaj kwiatków. Nie potrzebuję tego.
To nawet ja wiem, że niebieskie.
Mm, takie coś. Ja to spróbowałam wcześniej i to jest bardzo kwaśne i naprawdę chcę spróbować.
Próbuj, <laughs> próbuj dla filmu.
Już kilka rzeczy musiałam kilka razy spróbować przez tego mojego kamerzystę, wiecie? Połowy nie nagrałem, jak nam zdjęcia robiło. Może to będzie chyba najbardziej naturalny film na moim kanale. Już później mnie nie będą oglądać w ogóle.
Nie ubieraj, może to się całe je.
Nie, mamo, to jest niedobre. <laughs> Ale śmiejesz, ta babka sobie oglądamy, co je, to ona je to ze skórką. O Boże. Daj mi nasz kosz. Dasz kosz? Daj mi go bliżej.
Mmm.
<laughs> On ma peski, ja. Więc ten owoc po obraniu wygląda tak, taki malutki, jest taki bardzo mały.
Mam go tutaj tam.
Mhm.
I tak pan się lepiej.
O, jakie pyszne.
A to, to ja lubię.
Ja się swojego nie zjem, on jest za kwaśny.
Malinko! Tutaj dałam.
Dobrze, to jedz ją. Daj mi przerwę. Mm.
Chcę zobaczyć.
Więc następną rzeczą, jaką będziemy jeść, to kiwi, nie dlatego, że go nie próbowaliśmy, po prostu było po trzydzieści parę pi.
Ja nie jem.
Spacery.
Tak, <laughs> dlatego, że było tanie. Takie. A może będzie smaczne, znając życie, to pewnie nie, biorąc pod uwagę reszty tych owoców.
Ja nie chcę jeść tego.
Tak, wygląda w środku jak normalne kiwi. Jeszcze żeby jakieś żółte było albo
Jasne.
Mogę zobaczyć?
wiecie, inny kolor. Potrzebuję tą łyżeczkę, mamo.
Tam tobie.
<laughs> Co ona ma?
Kwiatuszek. Nie przejmuj się, on jest zjadliwy.
Kwiatek. To go jadł. Tak wiem. Wiecie co, w tych miksach są róż, różne kwiatki. Ja wam je później
Już są kwiatki? Kuta.
z bliska pokażę. To nawet nie chcę wyjść.
Bo jest pewnie kwaśny jak cholera.
Nie, nie jest aż takie złe.
Tylko pokaż sobie.
Dobre też nie jest, ale nie jest aż takie złe jak niektóre rzeczy, które
Jest
Tylko pokaż sobie,
próbowałam.
twarde i...
chciałbyś zrobić. Ja zobacz.
Co? <laughs>
Tak.
Tak, wiesz co, to jest właściwie bardzo dobra opinia na mój filmik ten. Mm?
No, rób tak. O, ale dobre.
Lub tak.
Mhm.
Mm. Boże. Nie bij mnie. O nie, nie patrz nawet na...
Tylko zobaczyć, czy umiesz? Tak?
<laughs>
Ja nie umiem.
Spróbuj tak do, do dzioba, czy umie. Ale tamtym, no.
Teraz? Tak?
Kolejną rzeczą, jaką spróbujemy, będzie ten arbuz.
A, tyle, tyle,
Um, więc przechodzimy do bardziej krojenia go.
O!
Na mniejszą część. No.
Nie ruszaj się, Marynku.
Ej, tyknął.
Wydaje nam się, że ten <laughs> arbuz jest bezpestkowy, ale pewności nie mamy.
Tak mi się wydaje, ale... Albo jest niedojrzały, nie?
To pokazuję, jak ja robię zakupy po prostu w internecie.
Wiesz co, daj ja może ten, Natalia, to zrobię, bo palce sobie obetniesz ty jutro do pracy.
Okej. Więc kolejną rzeczą będziemy próbować arbuza, już możesz ugryźć.
Nie dostały.
Mm-mm.
Właśnie tak moja córka <laughs> traci kasę na internecie.
No, taki trochę nawet glutowaty.
Mm-mm.
On smakuje, jakby był galaretką.
Nie, bo on jest zwiędnięty, jest niedojrzały.
A mój jest dojrzały.
Mhm, to dobrze.
Ha, ha, ha.
Hmm? Aha.
Mamo, masz.
Mhm.
On jest jakby przywiędnięty po prostu, ten arbuz. Za szybko zerwany i przywiędnięty.
Rzeczy, które wam już pokażemy, ale nie będziemy ich już więcej próbować.
Pancerny.
Jak to? Masz, Marynko.
Mhm.
Patrz, jaki piękny.
Takie ładne kwiatki.
Hibiskus, kurde, to jest na pewno.
Zaraz mi spadnie z ręki do arbuza.
Ach, bo ty to nie umiesz.
Mm.
Mamo?
Weź, weź kierę.
Gdzie? Muszę już nawet tego filmu nie chcę montować.
Bo przebitki jak poukładane czy coś. To nie musiałby być, wiesz, jakiś pięćdziesięciogodzinny.
One, one, one. Nie złapała. Au.
Mm.
I co jeszcze?